Nie zaczynałam tego rozdziału życia z zamiarem łamania reguł czy sprowadzania na siebie czyichś spojrzeń. Przez wiele lat byłam matką, potem teściową i towarzyszką dni, które przynosiły zarówno radości, jak i ciszę. Mieszkałam tu, w tym samym domu, gdzie rosło moje drzewo wiśniowe, gdzie wiosną ptaki zakładały gniazda na gałęziach, a na parapecie zawsze stała filiżanka herbaty. To były miejsca znane, bezpieczne, które myślałam, że znam na pamięć. A jednak życie potrafi przewrócić mapę świata, tak jak silny wiatr przewraca kartki starej książki i odsłania zapisane wcześniej nieprzeczytane słowa. Rozwód mojej córki był jak jesienne przesilenie, długa, szara aura, rozmowy pełne napięcia, telegramy uczuć, których nie potrafiłam już ułożyć. Gdy ich związek rozpadł się na kawałki, najpierw przyszło poczucie obowiązku pocieszać, sprzątać, gotować, być ostoją. Później przyszła samotność, którą znałam dobrze, ale teraz miała inny smak, nie ten radosny samotności po ślubie czy zmęczenia po pracy, tylko ten głęboki, bezokolicznikowy, zostaję sama z tym, co zostało po cudzym życiu w moim domu. W takich chwilach codzienność nabiera innego ciężaru. Filiżanka herbaty wydaje się większa, telewizor głośniejszy, a noc dłuższa. On wrócił nieoczekiwanie. Nie jako ktoś, kto chce zburzyć moje granice, lecz jako człowiek zagubiony, z opadającymi barkami i rękami, które jeszcze pamiętały dotyk innego domu. Miałem okazję widzieć go na świętach, na rodzinnych kolacjach, kiedy był częścią opowieści i teraz pojawił się ponownie w progu. Nie tyle jako on, który był związany z moją córką, ile jako człowiek, z którym trzeba było rozmawiać, dzielić codzienność i czasem zrozumieć milczenie. Świat, który znałam, nagle nie trzymał się etykiet. Formalne powiązania, tytuły i oczekiwania rozpuszczały się w powietrzu. Po rozwodzie nie byliśmy już teściową i zięciem i byliśmy dwiema osobami, które kiedyś dzieliły kawałek wspólnej historii i teraz musiały decydować, jak zbudować nowe rozdziały. Przez pierwsze tygodnie nasze spotkania były ostrożne jak stąpanie po cienkim lodzie. Zaczynały się od przypadkowych wizyt przy herbacie, od wymiany kilku zdań o pogodzie, o ogrodzie, o sprawach praktycznych, rachunki, naprawa kranu, sprawy, które ktoś musi załatwić, bo życie i dom trwają niezależnie od dramatów serc. Rzadko patrzyłam mu w oczy długo. Uważałam, by nie rozpoznać w nich tej mieszanki winy i ulgi, która potrafi rozświetlić twarz na moment, zanim znów przyjdzie cień. On mówił mało. To milczenie czasem mnie irytowało, innym razem uspokajało. W nim były rzeczy niewypowiedziane, które mimo to krążyły między nami i tworzyły niewidzialne mosty. To dziwne, jak bliskość powstaje nie tyle przez wielkie gesty, ile przez te drobne, codzienne działania, posprzątane talerze, kiszonka ogórków w słoiku, która nagle znika, bo ktoś ją lubi, kawa podana o świcie. To w tych mikrodziałaniach odkrywałam smak towarzystwa, które nie obciążało etykietami. Kiedy pomagał mi w ogrodzie, jego dłonie stały się czymś znajomym, nie dlatego, że kiedyś były częścią tej samej rodziny, ale dlatego, że pracowały z troską, delikatnie, jakby każde przesadzenie bratka było rytuałem odnawiania.
Nie chcę idealizować tego procesu. Były też dni pełne wątpliwości, jak to wpłynie na moją córkę. Czy nie ranię jej ponownie, samej będąc źródłem plotek? Społeczeństwo, zwłaszcza wśród nas, które wychowały się w innych czasach, ma określone oczekiwania wobec zachowań i byłam tego świadoma. Słyszałam ciche szepty, widziałam spojrzenia, które nie próbowały ukryć oceny. W głębi jednak pragnęłam prawdy. Jeśli dwoje dorosłych, pochodzących z tego samego rozbitego świata, odnajduje w sobie wsparcie, to czy to coś złego? Przez wiele nocy pytałam siebie o granice, o moralność, o to, co znaczy być blisko drugiego człowieka bez krzywdzenia innych. Moje myśli oscylowały wokół pamięci wspomnień dawnych dni, gdy siedzieliśmy przy jednym stole, gdy dzieci były jeszcze dziećmi i dom wydawał się jednolity jak jeden oddech. Te wspomnienia nie były ładne ani brzydkie, były po prostu prawdziwe. Przypominałam sobie śmiech córki, jej gniew, radość wakacji. Czasami czułam winę, czy jej ból jest moim winowajstwem? Czy moja tęsknota za bliskością jest egoizmem? To rozdarcie dawało mi siłę i ból równocześnie. I kiedy w końcu pozwoliłam sercu podjąć decyzję, nie była to decyzja wewnętrznego buntu, ale rezultat długiego procesu dojrzewania. Nie mogłam dłużej udawać, że samotność jest jedyną drogą. W pewien zimowy wieczór, kiedy śnieg osiadł na gałęziach wiśni i wszystko wokół zdawało się spowite miękkim białym płaszczem, spojrzeliśmy na siebie z innym zrozumieniem. Nie było tam łatwych deklaracji ani dramatycznych gestów, była natomiast szczerość prosta, niepretensjonalna. Oboje oddychaliśmy, żyliśmy i oboje potrzebowaliśmy towarzystwa, które nie byłoby wymuszone przez rolę czy oczekiwania. Usiadłam przy oknie i poczułam, jak fala spokoju przepływa przez moje ciało. On zrobił herbatę, podał mi ją i odszedł do kuchni, a ja myślałam o tym, jak życie potrafi podarować drugą szansę niekoniecznie w sposób, który można by zaplanować. Nie chciałam, by opowieść ta brzmiała jak sensacja. Nie była to opowieść o skandalu, lecz o ludziach, którzy próbują na nowo zbudować swoje dni po zgliszczach. Chciałam, żeby każdy, kto mnie słucha, zobaczył w tym historii kawałek siebie, bo chyba najważniejsze jest to, że nawet po upadkach i rozczarowaniach mamy prawo do odrodzenia. Nie szukałam aprobaty tłumu, lecz cichego zrozumienia tych, którzy kiedyś przeżywali podobne dylematy. Gdy patrzę teraz na moje ręce, te, które kiedyś trzymały niemowlęce dłonie, które gotowały nieskończoną ilość obiadów, widzę w nich siłę i delikatność jednocześnie. One pamiętają. A pamięć jest czasem drogowskazem, a czasem ciężarem. Ja wybrałam drogę, która nie była prosta. Wybrałam bliskość, opartą na wzajemnym szacunku i zrozumieniu, nie na roli czy tytule. I choć świat zewnętrzny może szeptać, ja wiem, że każdy dzień jest nową kartą, którą można zapisać na różne sposoby.
Kiedy zamykam oczy przed snem, widzę obrazy. Ogród wiosenny, filiżankę herbaty na parapecie, jego sylwetkę schylającą się przy grządkach. To małe, zwyczajne rzeczy, które w moim życiu nabrały nowego znaczenia. To one, a nie sensacje, tworzą opowieść, którą chcę opowiedzieć dalej. I choć nie wszystko jest rozwiązane, a niektóre rany jeszcze się goją, czuję, że jestem w miejscu, w którym mogę oddychać. To oddychanie jest moim kompasem. Po tamtym zimowym wieczorze rzeczy nabrały tempa, ale w sposób subtelny, jak rzeka, która zamiast gwałtownie skakać z progu, powoli poszerza koryto i zakręca tam, gdzie kiedyś był tylko wąski strumyk. Nasze spotkania stały się częstsze, ale zawsze niespektakularne, wspólne zakupy, naprawa drabiny, drobne prace w ogrodzie. Mimo to każdy drobiazg miał wagę. Sposób, w jaki przesuwał fotel, zanim usiadłam, aby nie naruszyć mojego miejsca, uważność, z jaką składał moje ulubione serwetki, drobne komentarze o książkach, które oboje lubiliśmy. To była inna bliskość i dojrzalsza, złożona z codziennych rytuałów, nie z teatralnych deklaracji. I chociaż starałam się zachować prostotę, wiedziałam, że nic nie pozostaje ukryte przed ludzkim okiem na dłuższą metę. Pierwszy prawdziwy test pojawił się szybciej, niż się spodziewałam. Sąsiedzi, którzy kiedyś znali nas jako jedną rodzinę, zaczęli zadawać pytania z ukrytym zaniepokojeniem. Najpierw były pojedyncze komentarze: widziałaś, że on był u niej znowu? Albo cóż, dziwny obyczaj, prawda? Potem przyszły spojrzenia na targu, subtelne uśmiechy i milczenie tam, gdzie kiedyś rozmawialiśmy swobodnie. Zrozumiałam, że nasze wybory zawsze będą analizowane w kontekście przeszłości i małych społecznych reguł, które rządzą życiem w mniejszej miejscowości. To bolało nie dlatego, że bałam się osądu, ale dlatego, że obawiałam się o moją córkę. Czy jej zranienie znów stanie się publicznym tematem? Czy ona poczuje się zdradzona przez to, że znalazłam wsparcie gdzie indziej? Rozmowa z moją córką była nieunikniona. Nie mogłam dłużej pozwalać, by niepewność rosła jak chwast. Kiedy w końcu usiadłyśmy przy jednym stole, cisza była ciężka, pełna słów, które obie trzymałyśmy w sobie. Powiedziała mi wtedy rzeczy, które bolały jak zimne igły, że czuła się opuszczona, że rozwód złamał ją bardziej niż sądziła, że widok mnie i jej byłego mężczyzny razem budzi w niej mieszankę gniewu i zazdrości. Słuchałam i przyjmowałam każde jej zdanie jak dar gorzkiej prawdy. Nie chciałam wymigać się od odpowiedzialności, nie chciałam brać na siebie prawa do jej bólu. To był moment, kiedy nasza relacja musiała zostać sprawdzona nie przez słowa, ale przez czyny. Powiedziałam jej prawdę o samotności, o tym, jak długo walczyłam z własnymi uczuciami, o potrzebie towarzystwa. Nie prosiłam o zrozumienie, prosiłam o szczerość. I chociaż nie od razu otrzymałam przebaczenie, powoli zaczęła rozumieć, że życie to nie prosta linia wyborów, która zawsze doprowadza do właściwego celu. Czasem to plątanina, w której każdy krok jest kompromisem. W miarę jak nasze relacje z otoczeniem stawały się bardziej skomplikowane, nauczyłam się też stawiać granice.
Publiczność nie ma prawa decydować, kto jest dobry, a kto zły w naszym życiu. Postanowiłam, że jeśli mam żyć pełniej, muszę działać w sposób uczciwy wobec siebie i innych. Zadbaliśmy z nim o to, by nasze spotkania nie były tajemnicą, nie dlatego, że pragnęliśmy prowokacji, ale dlatego, że ukrywanie zawsze przyciągało plotki silniej niż jawność. Mówiliśmy sąsiadom, że razem spędzamy czas. Nie oczekiwaliśmy zrozumienia, ale oczekiwaliśmy spokoju. To nie sprawiło, że ludzie przestali szeptać, ale sprawiło, że ja czułam mniejszy ciężar ukrywania. Jednocześnie pojawiły się nowe, nieoczekiwane radości. Wspólne wyjazdy na targ staroci, podczas których godzinami potrafiliśmy przeglądać stare naczynia i rozmawiać o ludziach sprzed lat. Poranne spacery, gdy słońce dopiero wstawało i liście jeszcze trzymały wilgoć nocy. Wieczory przy radioodbiorniku, gdy stare programy przypominały nam czasy, gdy życie było prostsze. Te chwile nie były spektakularne, ale miały w sobie coś, co przyciągało mnie do nich jak magnes, uczucie partnerstwa, które nie próbowało naprawiać przeszłości, a raczej budować teraźniejszość. Czułam, że moje serce znów uczy się rytmu innego rodzaju, spokojnego, czasem nieśmiałego, ale autentycznego. Jednak spokój nigdy nie jest stanem trwałym. Pojawiły się chwile zazdrości i wątpliwości, szczególnie gdy widziałam, jak ludzie patrzą na niego z zaciekawieniem, jak młodsze kobiety uśmiechają się na widok jego energii. Zastanawiałam się wtedy, czy nasz związek ma siłę, by przetrwać nie tylko osądy innych, ale i naturalną dynamikę różnicy wieku, historii i oczekiwań. Rozmawialiśmy o tym w surowy, prosty sposób, o obawach, o marzeniach, o tym, jak wyobrażamy sobie przyszłość. Okazało się, że mamy podobne pragnienia, pragnienie bezpieczeństwa, potrzeba szacunku oraz banalne, a jednak ważne pragnienie, by być z kimś, kto zna naszą historię, a jednocześnie nie ocenia jej. W miarę upływu miesięcy nasza codzienność zyskała rytuały, które stały się naszymi kotwi. Pewnego popołudnia, kiedy deszcz uderzał w szyby, znalazłam wszakże list nie zewnętrzny, nie od sąsiadów, lecz list od niego. Były to proste zdania, nie poetyckie, ale szczere, o tym, jak bał się zacząć od nowa, o tym, jak cenił moją cierpliwość, o tym, jak bardzo czuł się czasem winny wobec mojego dziecka. Czytałam je wiele razy, a każde kolejne czytanie rozpuszczało kolejne warstwy lęku. To był moment, który mnie przekonał, że nasze uczucie nie jest jedynie ucieczką od samotności, ale świadomą decyzją dwóch ludzi, którzy chcą razem stawić czoła konsekwencjom. Na końcu tej części mojego życia, którą teraz opisuję, pojawiła się świadomość, że każdy wybór ma koszt. Nie mogłam oczekiwać, że wszyscy zadowoleni staną w naszej obronie. Wiedziałam też, że miłość nie zwalnia od odpowiedzialności. Zrozumiałam, że muszę być przygotowana na to, że niektórzy ludzie mogą już nie wrócić do mnie z dawną czułością, inni będą mnie oceniać bez zrozumienia kontekstu. A jednak gdzieś w tym chaosie odnalazłam powód, by wierzyć, że życie po rozstaniu może mieć drugą, wartościową odsłonę.
I choć nie wszystko było rozwiązane, postanowiłam iść dalej, z odwagą i uważnością, z pamięcią o tych, którzy ucierpieli i z troską o tych, którzy wciąż są blisko. Gdy zamykam oczy na tym etapie, widzę przede wszystkim jeden obraz. Nas oboje idących wolno przez ogród, nasze kroki dopasowane, jakbyśmy dopiero uczyli się tańca, w którym najważniejsze jest, by nie nadepnąć na cudze stopy. Wiem, że ta nauka dopiero się zaczyna i że przed nami jeszcze wiele dni próby. Ale wiem też, że opowieść ta nie jest prosta i właśnie dlatego chcecie pozostać przy niej aż do finału. Dziś, gdy patrzę wstecz, widzę, że ta historia nie była o zakazanej miłości ani o buncie przeciwko światu. Była o dwojgu dorosłych ludziach, którzy pośród ruin dawnego życia odnaleźli w sobie odwagę, by jeszcze raz zaufać. Nie wiem, co przyniesie przyszłość, może spokój, może kolejne próby, ale wiem, że nie żałuję ani jednego dnia. Bo prawdziwe szczęście nie zawsze przychodzi w porę, czasem pojawia się wtedy, gdy już nikt się go nie spodziewa. A ja, jako kobieta, matka i kiedyś teściowa, nauczyłam się, że nawet po burzy serce może zakwitnąć jak drzewo wiśni późno, ale pięknie.